I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Halo, halo, z kim rozmawiamy?
Halo, halo, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Kłaniam się tutaj panom. Artur z Warszawy.
Cześć Artur, do kogo masz pytanie?
<laughs> Najpierw mam propsy, propsy do wszystkich za te ostatnie konferencje High League i za to, co się tu dzieje, że ten ostatni rok pod tym, powiedzmy, kryminalnym okiem został przeniesiony na taki lepszy grunt. Także fajnie, panowie. Mam nadzieję, że to się będzie dobrze klikało i sprzedawało. Drugi props mam taki, że chciałbym pochwalić skarpetki szalonego reportera.
Tak? <laughs>
Dzięki bardzo.
I trzeci temat do szalonego reportera jest taki, że tam słyszałem, ktoś pytał o pomysł na, na to, co zrobić z garzą. To ja mam jeden pomysł.
Tak.
Byś mi mógł oddać w końcu za bilet pociągowy z Krakowa do, do Warszawy. Będę na gali, byłoby spoko.
Dobra. Dobra.
Trzecia sprawa jest taka, że ja się cały czas zastanawiam, czwarta w sumie. Jak to jest, Tomasz, że ty to tak potrafisz przekręcić, kurwa, wszystko wokół siebie, co się wokół ciebie dzieje,
Ja wiem, kto to jest, bałem się o to. No, dobra, dobra.
na swoją korzyść, tak jak na przykład z posłem Kowalskim, nie? Tu po prawników do Platformy, tu z prawnikiem to, tu prawników to, wszystko, kurwa, i nagle później dostajesz łomot w sądzie i przekonujesz całą Polskę, że ty wygrałeś temat, kurwa. I tak jest z każdą jedną sprawą.
Tak, masz rację, Artur.
A kim jest Arek? Bo rozumiem, że się znacie.
Nie, Artur.
Cicho,
Artur.
Artur.
cicho, cicho bądź, jest mi tu, aż, aż, się, aż, aż psa
Kim jest Artur?
Kolegą moim, no jakimś znajomym.
obudził.
Wiesz co, to tą sytuację ci powiem, że wiesz co, trochę masz rację, a trochę nie. Ja troszeczkę może szumnie, zbyt szumnie y, zapowiadałem, jak ta batalia będzie wyglądała w tym sądzie, a, a okazuje się, że ona tak czy owak byłaby przegrana, bo tam na przykład padło, y, padło to, że jest tym skarbnikiem, a to było nie do wybronienia, ponieważ im nie był. No i jakby z prawnikami w porozumieniu y, prze... No, przegadaliśmy, że i tak czy owak ugoda. No i tak, masz rację, no zbyt szumnie może zapowiadałem ten bój, bo ja bym, ja bym dalej w proces szedł, ale że on był nie do wygrania, no prawnicy przekonali, że jeszcze bym był tylko karany, a teraz mam już czystą kartę.
Tomasz, czyli, do, Tomasz, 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 Tomasz. No, no, Tomasz, no, ale Tomasz, ale to jest właśnie cały twój temat. Nie powiedziałeś tego tak, jak teraz powiedziałeś na TikToku, który nagrałeś, tylko powiedziałeś, kurwa, wygraliśmy, wygraliśmy, tylko ugoda.
To dlatego teraz ci to mówię.
I później gdzieś po nocy tweeta przemyta się. Tak jest, wiesz, ze wszystkim praktycznie, co, co, co uskuteczniasz. A masz, kurwa, fajną misję byś miał do zrobienia i do przekazania, tylko się rozkraczasz na tych tematach. Trochę ci się ten wizerunek może ostatnio gdzieś tam poprawił, ale właśnie taką ofiarę gdzieś tam we wszystkim potrafisz z siebie robić.
Może i masz rację, może i masz rację.
<laughs> I, i, i powiedz mi, gdzie jest koniec tej drogi dla ciebie?
Jaki pokorny jest.
No nie wiem, słuchaj, ja, ja, ja już to mówiłem też wcześniej, że widzisz, ja te kurwa pomyłki popełniam, później za nie kurwa przepraszam, no ale ja jestem taki kurwa zbyt, zbyt wiesz, nieprzemyślane te ruchy robię, no ale to chyba i tak dobrze, że wiesz, nie brnę, tylko mówię, dobra, sorry, może drugim razem. Będę się starał ich robić jak najmniej, no tylko to mogę zagwarantować i obiecać. Znaczy zagwarantować, obiecać.
Tomasz, jeszcze mam do ciebie jedno ostatnie pytanie. Jaka jest u ciebie taka statystyczna żywotność przydatności kolegi?
Nie wiem.
<laughs> No ale możesz to chyba wyliczyć, czy nie? Jakąś średnią wyciągnąć.
Nie, nie mam takich obliczeń.
<laughs>
Nie chcesz rozmawiać z kolegą, widzę po
No to...
Nie, no wiesz, no jednak jak ktoś, ktoś osobiście zadzwoni, jakieś osobiste retro, no tak, no nie wiem, no rozmawiam z
tobie.
Nie, Tomasz, przepraszam cię bardzo, nie wyciągnąłem, Tomasz, Tomasz, nie wyciągnąłem ani
Arturem, no nie mogę tego wyliczyć. No.
A wy się znacie, tak?
jednej, Tomasz, nie
Tak.
Tak, to są koledzy.
wyciągnąłem ani jednej prywatnej rzeczy, a mógłbym, więc proszę cię nie oskarżać.
O, nie, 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 ja mówię, że ja mówię, że wiesz, że prywatnie się znamy, a nie, no nie, nie, nie jestem w stanie, Artur, ci wyliczyć, no, terminu przydatności, no tak jak powiedziałeś, no.
Okej. To, to, no to ja będę...
Ale to Artur sugeruje, że nie wiem, ciebie odpulił po jakimś czasie, czy o co chodzi?
Ta... No ale to chyba to, to wiesz, to jakbyś tak przepatrzył...
To jest... Y...
No halo, halo? Ja mówię ci kto.
Mów, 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 słuchamy cię.
Tak jesteś?
Nie, no jakby tak przepatrzyć Tomka, jakby to powiedzieć, konotacje z różnymi osobami z internetu w takiej czy innej formie. No moja, może ja nie jestem jakiś tam turbo zasięgowy, ale mieszkaliśmy na jednym osiedlu przez jakiś czas, to, to można by zwrócić uwagę na taką rzecz, że tak jest fajnie, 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 kończy się ta przydatność zasięgowa, idziemy dalej. I później już jest ucinka.
Być może masz rację.
I co?
Ja nie mam w ogóle...
Czyli mówisz tak, jak wiesz. Dobrze, niestety musimy kończyć, bo wchodzi kolejny panel.
Dobra, cichniej murem za cichym.
Dzięki. Dzięki.